Próbował tutaj, obok, ale to piach chyba, czy nie?
No, trochę tak.
Zjadę i będzie uuu. Kurwa, mogą nie schodzić. Byśmy poszli tam. <laughs> Ja pierdolę! Dobra, jak raz się udało, to na pewno drugi raz się uda, nie żebym coś. Możesz wziąć sobie kask i pójdziemy tam, bo tam jest tak chujowy, trzeba go zwolnić.
Mówię, no. Dawaj. Oto kamień, pierwszy raz na Romanie. No, ma fajnego brzucha. Gazu. Nie musisz zmieniać. Trzymaj sprzęgło cały czas, no. I gazu. Pa, ruszył. Ja pierdolę, kamień ruszył. Dwójkę załączył, popatrz go. Tutaj dałem mu podjechać, zobaczymy. Zgasł mu. <laughs> Oj kurwa. To znowu mu zgasł. Rozrusznik mi spali. Zepsuł mi Romana! Już kurwa, tak szybko. Jak daję gazu, coś gaśnie. No. Zepsułeś już? Już mi go kurwa zepsuł. Ale długo pojeździł, kurwa. Ale dobra, bogaty jest, chociaż mi zapłaci, kurwa, on tam zarabia duże pieniądze, kurwa, miliony. To mi normalnie zarabia, odda. Oddam ja się razy więcej, będzie luksus. Nie, nie zrobiłem. Kranik, ano? Kranik.
Nie daje gazu i gaśnie.
Co, kurwa, gasie? Nie, no ja nie wiedziałem, zapomniałem o kraniku, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
I co?
No, bestia. Jaki on w ogóle ciężki jest taki w sumie, no.
Bestia. No a ty chciałeś duży motor, który waży trochę więcej.
Dałbym radę. <laughs> Na pewno lżejszy niż...
Dobra, chodź. Podjeżdżaj kamień, podjeżdżaj.
Ja się cykam.
Chodź tutaj, podjedź sobie blisko, pierw. Chodź, chodź. Tutaj możesz sobie pchać na razie, albo powoli jechać. Kurwa, na korzenie uważaj, ja pierdolę. Cię zajebie. Patrz, kurwa, pod koło, a nie gdzieś w pizdę.
Kurwa, ja nie używam hamulców w ogóle.
To nie sta, ale chuj. Weź sobie zawróć. Ta, widzisz, łatwa, łatwa.
No, znaczy no trochę się cykałem. Jak mi ten kij wleciał, to ja nie wiedziałem, co jest grane.
Mogłeś jechać, bo to albo szyszka, albo kino.
No kij właśnie, bo wyciągałem.
Teraz masz zadanie. Sobie zjedz tędy. A chuj, niech się chłopak uczy, nie? Co to sądzicie? Niech się uczy. Kurwa, sturlał się. To była ta? Co ty pierdolisz? Czy to była dalej? Ej, bez kitu, kurwa, nie wiem. A tam jest ten, to ona była tutaj. No, a jestem idiotą. To ja nie wiem, gdzie ten kask wtedy widziałem. <laughs> Co zaznaczyłem kaskiem, nie? Odtąd może sobie zacząć. Albo lepiej, kurwa, gdzieś od tego drzewa. <laughs> Modli się, kurwa. Patrzcie, jak ja go nauczyłem. <laughs> Kurwa, dopiero powiedziałem, patrzcie, jak go nauczyłem i co? Nie ma kijów, więc dobra, leci. Ajajaj, kamyczku. Od tego drzewa podjedzie, ale wiecie, tam trzeba szybko ten... A ty ile dajesz gazu? Nie, na maksa to moim zdaniem jeszcze nie, chyba że on tak są chujowo jedzie.
No trochę dużo.
To daj, weź sobie zobacz manet, a chuja, masz hamulec. Ty, patrz, ty gdzieś dajesz tyle? Daj mu, kurwa.
Nie, właśnie dałem dużo.
Do końca, aż blokadę poczujesz, kurwa. Chuj.
Ta.
Spróbuj jeszcze raz. Pizda, pizda, pizda. Ogień.
I co, kamyczku? Wjechałeś. Jak się z tym czujesz?
Dobrze.
Większej tutaj z takich nie mam, chociaż
To jest kurwa nie motor dla mnie, co ty. Ja nie wiem, kurwa, strasznie miota nim.
na początku też to miałem. Weź zjedź. Odtąd, kurwa. Oj, kurwa, nie wiem, czy tu podjedzie głaz. Szkoda Romana będzie, chyba coś czuję. Jedzie, kurwa, mówię, jedź. No i kurwa pięknie, aż chuj mięknie. Brawo! Chuj zgaś!
Ogólnie Kuba to jest chuj. Jak to oglądasz, to <laughs> XD. Ale tam jesteś, jebać cię. Konfidencie. Masz małego w ogóle. I ogólnie cię jebać po prostu.
Gdzie są te suczki? Dobra, pierdalaj na dosadną. On to lubi. On mówi, daj mi kurwa miodu. Daj mi kurwa miodu, mówi.
Uwaga, uwaga!
Ja pierdolę.
Ale go wyjebało!